Uczy też w wymiarze indywidualnego człowieka.
Jak z tą wiedzą indywidualnych posłów jest, sprawdzała reporterka programu Czarno na Białym.
Dlaczego nie?
Albo nie, bo mam zasady, że się nie testujemy.
Quiz, może przy innej okazji.
Test prosty, ale zgodził się tylko jeden poseł.
W którym roku została uchwalona Konstytucja trzeciego maja? Mamy tutaj cztery odpowiedzi.
tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt jeden.
Chrzest Polski?
dziewięćset sześćdziesiąt sześć.
Powstanie Warszawskie?
E, Powstanie Warszawskie rozpoczęło się w tysiąc dziewięćset czterdziestym, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym.
W którym roku wprowadzono stan wojenny w Polsce?
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym.
Odpowiedzi napisały na nowo historię Polski, ale to było wczoraj. Dziś poseł Dariusz Joński
Tak szczerze mówiąc, trochę wstyd.
Ja wiem, każdy ma prawo się pomylić.
niechętnie, ale jednak przyznaje się do błędu.
W ramach pokuty jeszcze dzisiaj zakupię książkę profesora Bartoszewskiego Powstanie Warszawskie. Już nigdy więcej ta data na pewno mnie się nie pomyli.
A stan wojenny?
Nie, to było przejęzyczenie oczywiście.
tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.
Co ciekawe, bo akurat te dwa